Dawno już miałem zamiar zacząć uruchomić ten kanał, który prowadzimy, dotyczący relacji między Leszkiem Moczulskim a Służbą Bezpieczeństwa. No i przyszedł czas, kiedy pora to zrobić. Chciałbym w kilku odcinkach przedstawić Państwu pewne uwagi dotyczące tego, jak wyglądają materiały bezpieki zebrane na temat Leszka Moczulskiego. W szczególności chodzi mi o te materiały, które mają rzekomo świadczyć o jego współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa w latach 1969-1977, to znaczy w okresie, w którym Leszek Moczulski nie prowadził jeszcze jawnej działalności opozycyjnej, ale w okresie, w której taką działalność półjawną już prowadził. Punktem wyjścia do tych naszych analiz będzie analiza materiałów rejestracyjnych. Nie jest dużym problemem, żeby sfałszować teczkę bezpieki. No to jest dla kogoś, kto wytwarzał takie materiały, kto prowadził agentów, jest to działanie proste. No, skoro ktoś w swoim życiu prowadził 15 czy 20 agentów bezpieki, to jeżeli dostanie odpowiedni wsad, bez trudu wytworzy teczkę, która będzie wyglądała jak oryginalna, a nawet można powiedzieć, że będzie oryginalna i która będzie zawierała odpowiednie materiały, na których bezpiece zależy. Dlatego no, problemem byłoby, gdyby tam miały znajdować się wśród tych materiałów jakieś dokumenty wytworzone przez osobę, którą chcemy umoczyć we współpracę, no bo wtedy jest problem ekspertyzy grafologicznej i możemy sprawdzić, czy to jest podpis danej osoby, czy to nie jest podpis danej osoby. Natomiast jeżeli opieramy się wyłącznie na materiałach, które wytwarzają funkcjonariusze bezpieki, no to można wytworzyć dowolny materiał. Jak mówię, trzeba mieć tylko wsad, no ale znowu opracowanie wsadu nie jest zadaniem jakimś takim przesadnie trudnym. Ale zanim przejdziemy do analizy samych teczek, no to skupmy się na materiałach rejestracyjnych, dlatego że te materiały jest dużo trudniej podrobić. I jakie urządzenia rejestracyjne posiadała Służba Bezpieczeństwa, które tutaj będziemy analizować. No więc pierwszym takim podstawowym materiałem jest dziennik rejestracyjny Komendy Stołecznej. Ja już nie będę wnikał w to, od którego momentu on był prowadzony, bo to nie Nie od 1945 roku był on prowadzony według tych zasad, które obowiązywały w latach 60. i 70., ale od pewnego momentu był według tych zasad prowadzony. Zasada była taka, że w tym dzienniku rejestracyjnym wpisywano pod kolejnymi numerami, ta numeracja była ciągła, 1, 2, 3, 1500, 1501, 1502, wpisywano kolejne sprawy, które zakładano w komendzie stołecznej. To powoduje, że niesłychanie trudno jest takiego dziennika rejestracyjnego wprowadzić sprawę, której nie było. No bo jeżeli numeracja jest ciągła, każda sprawa ma swój numer, ma swój kryptonim, są podane daty jej założenia i ewentualnie daty archiwizacji materiałów, czyli zakończenia danej sprawy, jest podane, pod jakim numerem dana sprawa została zarchiwizowana. Wszystko to powoduje, że no, możliwość podrobienia jest tutaj bardzo trudna. Znaczy w zasadzie taka możliwość podrobienia wchodzi w grę jedynie w dwóch wypadkach. Po pierwsze, i są takie hipotezy, aczkolwiek wedle mojej wiedzy nie ma takich dowodów, to znaczy gdyby bezpieka w tamtym czasie, powiedzmy w latach 60. czy w latach 70. zostawiała sobie puste numery. To znaczy, powiedzmy, numer 1415 był pusty i on sobie tam figurował, nieobsadzony, i potem po 10, po 15 latach możemy w ten pusty numer wpisać dowolną sprawę. Druga możliwość, która istnieje, to jest możliwość taka, że jakąś sprawę autentyczną, która istniała, po prostu podmieniamy, to znaczy wpis w dzienniku rejestracyjnym pozostaje ten, który był, natomiast teczka, którego ten wpis dotyczy, zostaje podmieniona. W tym drugim przypadku mamy pewien problem, dlatego że no, nie możemy zmienić już kryptonimu danej sprawy, nie możemy zmienić daty jej założenia ani daty jej zakończenia, bo to wszystko już w dzienniku rejestracyjnym figuruje, no ale w każdym razie możemy, powiedzmy, mamy zarejestrowaną sprawę tajnego współpracownika Zeus, która została zarejestrowana 5 lipca 1970 roku i która została zarchiwizowana 14 marca 1982 roku. I to wszystko jest zapisane w dzienniku rejestracyjnym i temu odpowiada pewien materiał przechowywany w archiwach bezpieki. Teraz ten materiał możemy wyjąć, w to miejsce wstawić inny materiał, ale już jesteśmy związani tymi danymi, które wynikają z dziennika rejestracyjnego, to znaczy data założenia sprawy to musi być ta z lipca 70 roku, data zakończenia sprawy to musi być ta z roku 82, charakter sprawy to musi być tajny współpracownik, no i kryptonim sprawy to musi być Zeus, no, ale resztę możemy zmienić. Możliwe są także pewne modyfikacje tego wariantu, o czym zresztą będę dalej mówił. To znaczy, mając taki wpis nie pusty, tylko konkretny, możemy w dzienniku rejestracyjnym wprowadzić pewne zmiany, które spowodują, że dany wpis będzie nam pasował do danego materiału. Zresztą w moim przekonaniu tak właśnie było w przypadku teczki Leszka Moczulskiego. Zanim zakończę tą wstępną część mojej analizy, chciałbym pokazać Państwu fragment dziennika rejestracyjnego, gdzie mamy zarejestrowane akta dotyczące Leszka Moczulskiego. I chciałbym powiedzieć Państwu rzecz następującą. Otóż na tej stronie dziennika rejestracyjnego, którą Państwo teraz widzą, mamy kilka czy kilkanaście spraw i ta strona jest wyskrobywana. I to nie budzi żadnej wątpliwości, dlatego że nawet biegły z IPN-u, zresztą człowiek Antoniego Macierewicza, który był w sądzie w procesie lustracyjnym Leszka Moczulskiego, występował jako taki autorytet fachowy. Co do jego fachowości mam bardzo poważne wątpliwości, o czym jeszcze będzie mowa. Otóż tenże człowiek przyznał, że dziennik rejestracyjny zawiera wyskrobywania, po czym powiedział przed sądem, że jest to sytuacja normalna. Ale nie podał żadnego innego przykładu, żadnego innego dowodu na to, żeby w jakimś innym miejscu jeszcze dziennika rejestracyjnego z tego typu wyskrobywania miały miejsce. Ja przypomnę tylko, że no, zasady rejestracji, które obowiązywały nie tylko w bezpiece, ale obowiązują do dzisiaj w tego typu urządzeniach rejestracyjnych. Zasada jest taka, że nie możemy niczego wyskrobywać w materiale. To, co zostało napisane, musi zostać. Jedyne, co należy zrobić i co możemy zrobić, to jest przekreślić wpis błędny, omyłkowy, czy nieprawdziwy, czy nieaktualny, przekreślić i napisać to, co powinno się tam znaleźć od początku, czy też od pewnego momentu. Także wyskrobywania w dziennikach rejestracyjnych absolutnie są sytuacją niezwykłą, niezgodną z jakimikolwiek procedurami i znaczenie tych wyskrobywań polega na tym, że one podważają wiarygodność całej tej strony dziennika rejestracyjnego, na której między innymi znajduje się rejestracja Leszka Moczulskiego jako tajnego współpracownika bezpieki. W załączeniu teraz nie widzą Państwo mnie, tylko widzą Państwo właśnie ten fragment dziennika rejestracyjnego. Widzą Państwo te kolejne pozycje tego dziennika. Wszystkie te pozycje są wyskrobywane, co dowodzi, że nie tylko skrobano coś i starano się usunąć i zatrzeć ślady w tej pozycji, która dotyczy tajnego współpracownika o kryptonimie Lech, pseudonimie Lech, ale skrobano także w pozycjach wyższych, znajdujących się wyżej, no i tam jedna pozycja jest niżej. To wszystko było wyskrobywane zapewne skalpelem. Nie wiemy, co chciano ukryć. Przyznam się, że tutaj może Państwo mają jakieś hipotezy, natomiast wiemy jedno, nie jest to działanie rutynowe, jest to działanie nietypowe, które dowodzi, że dokonywano tutaj jakiejś manipulacji, którą starano się ukryć, bo gdyby nie chęć ukrycia, to wtedy po prostu by przekreślono błędny zapis i podano prawidłowy. I to podważa wiarygodność całego tego materiału. No tak, żeby nie przynudzać, jest okres wakacyjny, Państwo nie mogą tego słuchać zbyt długo, bo pośniecie. No to ten pierwszy odcinek na tym zakończymy i zapraszam Państwa na odcinek kolejny, w którym będę analizował cały czas jeszcze dziennik rejestracyjny i pokazywał Państwu, jakie znajdują się tutaj dowody fałszerstw. Fałszerstw, których celem było stworzenie wrażenia, że Leszek Moczulski został w 1969 roku zarejestrowany jako tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa. Dziękuję bardzo.